Siemano, moi drodzy widzowie, witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dziś pokażę wam moją metodę na kosę, słuchajcie, i to od 50 zł. Mam nadzieję, że tym razem również zadziała. <laughs> Zapraszam do oglądania. Widzowie, słuchajcie, przypominam o konkursach, które są stworzone dla was, słuchajcie. Od serca mojego do serca waszego 8 aktywnych konkursów, słuchajcie. Na emeczki, na akacza, na... Ale mam lagi, kurwa, mózgu, nie? Ja pierdolę, widzowie, jeszcze raz. Moi drodzy widzowie, przypominam o konkursach, które są stworzone specjalnie dla was, słuchajcie. Na emeczkę, na akacza, na digla, na skina do antytero, na uspieka, na emeczkę i oczywiście na koskę. I wszystkie te konkursy są z minimalną wpłatą 8,40, oczywiście z kodem Adunia, słuchajcie. Klikacie aktywuj oczywiście po wpisaniu uprzednio kodu Adunia, dostajecie 10% bonusu, darmowe 2,10 na start i z automatu dołącza was do tych konkursów. Im większa wpłata, tym większa szansa, ale i tak można już za 8,40 mieć takiego farta, że któregoś z tych skinów, słuchajcie, wygracie. I słuchajcie, moja metoda na właśnie tą kosę to jest otwieranie skrzynek, słuchajcie, i bitwy na skrzynki w tym samym kolorze, czyli zepsucie po prostu strony, zepsucie strony i mam nadzieję, że siądzie, słuchajcie, że tym razem również siądzie, bo co prawda kosy ostatnio nie zrobiłam w taki sposób, ale zrobiłam naprawdę, naprawdę wielki profit, więc mam nadzieję, że i tym razem się uda, słuchajcie, i na dzisiejszy odcinek mamy skrzynki w kolorze zielonym, słuchajcie. Także mamy skrzynki w kolorze zielonym. Dodajemy sobie bocika, słuchajcie, bot może być losowy, jest to obojętne, bo i tak jedyne, o co chodzi, to o to, żeby po prostu to wygrać, tak? My musimy, słuchajcie, to wygrać. I pyk, bizonik już na sam początek wlatuje. Skrzynka kosztuje 2,10, więc tutaj no troszeczkę trzeba się namęczyć, tutaj coś jednak musi wypaść, żeby to odbiło. Na razie nie jesteśmy nawet w połowie, ale co prawda wygrywamy, więc jest to na pewno, na pewno lepsze niż po prostu wszystko przegrać, no od czegoś trzeba zacząć. No i mamy, słuchajcie, na sam koniec wleciał P2000 i mamy zrobiony proficik, słuchajcie. Mamy 5 dyszek, równe 5 dyszek, więc ja bym coś zaszalała. Tak zaszaleję, że polecimy sobie na ammo case'y. Słuchajcie, za 22 zł. To jest 5 skrzynek. No i musi siąść. To musi siąść, słuchajcie, to musi siąść. Robimy teraz tą bitwę również na trybie standardowym, również Adunia versus przeciwnik 1. No i uspik mu poleciał. No i uspik mu poleciał. No i to nie jest zbyt, słuchajcie, dobre. To nie jest zbyt dobre, ale nam poleciała emeczka. I to jest bardzo miłe, szkoda tylko, że well worn nam poleciała ta MK. I kolejna, miejmy nadzieję, że coś lepszego. Field tested, okej. Okej, w ten sposób się bawimy, tak? No na razie jesteśmy daleko, daleko w plecy i widzę, że tutaj naprawdę mu lecą takie itemy, że on z każdej skrzynki robi po prostu profit. No i niestety, niestety, słuchajcie, no nie tym razem. No nie tym razem, kurde, blaszka bym wręcz powiedziała. Dobra, to robimy teraz taką taktykę, że słuchajcie, wrzucamy Sobie zielone skrzynki, ale wrzucamy je po prostu na Olina. Czyli mamy 7. Jeżeli chodzi o osobę, która wygra skina z poprzedniego odcinka, standardowo oczywiście u mnie na Discordzie takie info się pojawi, także jeżeli jeszcze Ciebie nie ma, link jest w opisie i zapraszam serdecznie. Skrzynek. Wszystkie zielone, bo zielony kolor przynosi szczęście i miejmy nadzieję, że tym razem również nam zielony kolor, słuchajcie, przyniesie szczęście. Ja w to głęboko wierzę, no a WP poleciała, to już, że tak powiem, szczęście raczej nie jest największe. Ale jeszcze mamy 6 skrzynek, tak? Jeszcze mamy 6 skrzynek, zaraz będą skrzynki droższe, czyli droższa skrzynka równa się, powinno się równać lepszy item. Niestety nie dla mnie, jak widać, bo to Adrian tutaj kosi i to konkretnie. No nie chcę się mylić, no naprawdę to tak mi oddało ostatnio, że jeżeli teraz mi faktycznie nie odda, będzie mi naprawdę bardzo przykro, nie? Nie, no dlaczego tak jest? Dlaczego tak jest? Nie może tak być, widzowie, no. Kurde. Tu już nic nam nie poleci, no chyba że AWP za 50 zł. No nie, za 2,50. No nie. No nie, słuchajcie, no nie, tak być nie może, nie? No tak być nie może. Dobra, przewaliliśmy. Coś, że tak powiem, nie poszło. Coś poszło nie tak wręcz bym powiedziała. Ja sobie sprzedam, słuchajcie, itemki, które mam. I mamy 149 zł. Przegraliśmy bitwy. Można powiedzieć, że wszystkie przegraliśmy, jakie tylko były prawie. Prawie wszystkie. Przepraszam. I robimy bitwę, słuchajcie, all-in na slime case'y, bo jeżeli uda nam się to wrócić, tak, no to ja bym to jeszcze tak powiedziała, że okej, dobra, udało nam się wrócić. Jeszcze bym zaliczyła, że jeszcze możemy się postarać, tak? A w tym odcinku tego skina można sobie wygrać, a żeby go sobie wygrać, trzeba dodać lajka, komentarz i suba na moim kanale. A jaki komentarz? Napiszcie po prostu cokolwiek od siebie, na co macie ochotę, po prostu zostawcie komentarz. Co prawda, no to już nie jest od 50, że tak powiem, złotych, ale to jest od 150 złotych. Z tych 150 również trzeba zrobić, słuchajcie, profit. I zaraz mnie popieprzy, jak widzę, jak to się zaczęło, bo mnie po prostu aż ściska z nerwicy, że wszystko przepierdzielamy. Pompka nam wyleciała, bardzo dobrze, pompeczka, pyk, pyk. Ostatnio lubię grać pompeczką, tak, powiem wam, wspaniała, wspaniała broń i mam nadzieję, że jeszcze nam kilka razy tutaj wyleci, bo też mi się podoba to, że kosztuje 30 zł. Na razie wygrywamy, słuchajcie, tutaj mamy przewagę 13 zł. Już tylko 3 zł. No, dyszkę nam ukradł, dyszkę nam zabrał. No i niestety teraz chyba tracimy tą przewagę. Pizda, bym powiedziała tak, słuchajcie widzowie. Pizda. I to taka konkretna, bo tu nic nam nie poleci. Nie, no nie mogę, nie dość, że przegraliśmy, to po prostu jeszcze takie kupsko nam poleciało.
Nie, nie mam sił, nie mam sił. Dobra, słuchajcie, na sam koniec może się odrobimy, tak? Może nam digielek poleci, słuchajcie, za 350 zł, za te 2,10. No, nie wiadomo, tak? Nie wiadomo, może nam polecieć. Dobra, nie poleciał nam digielek, ale poleciała AWP. Chociaż w jakimś fajnym stanie, żeby coś z tego zrobić, 2,50. No 2,50 to nie jest, słuchajcie, najlepszy stan. A na pewno nie taki, który nas gdzieś dalej zaprowadzi. No i chyba co? Jeszcze na jedno kręcenie nam wystarczy. I wydaje mi się, że my tutaj więcej nie zrobimy, słuchajcie, z tego. No, tu jest kupa, nie? Jest kupa. I to byłoby na tyle, słuchajcie, moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku. No, niestety zawiodło, słuchajcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.